Wakacje trwają w najlepsze, ale to nie usypia naszej czujności. Niedziela wciąż trzyma rękę na pulsie i podejmuje ważne tematy z życia Kościoła i nie tylko. Jest ze mną Katarzyna Wojnarowska, sekretarz redakcji Tygodnika Katolickiego Niedziela. Dzień dobry.
Dzień dobry, cześć Maćku.
Kasiu, o tym, że podejmujemy ważne tematy, świadczy chociażby okładka najnowszego tygodnika. Widzimy na niej biskupa Sławomira Odera i mocne słowa „nie zamiotę niczego pod dywan”. O co chodzi?
Chodzi o burzę wokół biskupa Odera i wobec decyzji Konferencji Episkopatu Polski na temat takich trochę formalnych zmian dotyczących komisji, która przy K E P-ie działa, dotyczących seksualnego wykorzystania nieletnich przez niektórych księży. Ksiądz biskup Oder, któremu się bardzo dostało w mediach za to, że przyjął to stanowisko, praktycznie nie miał nigdzie szansy wytłumaczyć, o co chodzi, dlaczego była taka decyzja biskupów i że wbrew temu, co się mówi wszędzie w mediach, a głównie mówi się źle, chodzi o to, żeby lepiej dzieci i młodzież chronić przed takimi sytuacjami, które nie są częste, ale bywają, o tym, o tym wiemy. Oddaliśmy nasze łamy z głębokim przekonaniem, że to się po prostu należy i księdzu biskupowi, i czytelnikom dla zobaczenia e, całości tej sytuacji. Bardzo ciekawy moim zdaniem wywiad, wart uwagi. Wiem, że jest środek wakacji, ale temat, temat jest nie tylko w trakcie wakacji bardzo ważny.
A poza tym w najnowszej niedzieli. Świat, z którego wypycha się Boga, nie może być światem przychylnym. Zrywając z Bogiem, ludzie wystawiają się na ciężki los. Czy jednak Bóg karze? Odpowiedź znajdą Państwo na naszych łamach. Każdy kolejny papież, jako następca świętego Piotra, jest tym, który sprawuje władzę w Kościele i naucza, a jego nauczanie jest nieomylne. W tekście pod tytułem Pierwszy i nieomylny tłumaczymy, co to znaczy. Po niedawnych wypowiedziach biskupów Antoniego Długosza i Wiesława Meringa Ministerstwo Spraw Zagranicznych przekazało Stolicy Apostolskiej notę w sprawie, zdaniem M S Z, krzywdzących i wprowadzających w błąd treści. Analizujemy ten dokument, który jest pełen błędów, nieścisłości i manipulacji. W Polsce w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku żyło blisko dziesięć milionów osób starszych. Czy da się nie zauważać potrzeb tak dużej grupy? Okazuje się, że niestety tak. Stąd artykuł pod tytułem Niewidzialni. Jak zmienia się miłość małżeńska wraz z upływem czasu? Dobrze oddaje to niezwykły list męża do żony. Publikujemy go jako świadectwo bycia razem do samego końca.
Ponieważ wybuch powstania w Warszawie pokrzyżował plany Stalina, dyktator wydał na bohaterskie miasto wyrok śmierci. Oznaczał on również agresywną kampanię propagandową, która miała zohydzić powstańców w oczach Polaków i świata. Piszemy o oplutym bohaterstwie obrońców stolicy. Zbudowany na wulkanicznej skale wygląda, zwłaszcza z odległości, jak statek na morzu równiny. Słynie ze studni świętego Patryka, ale przede wszystkim z katedry Matki Bożej Wniebowziętej, która jest perłą gotyku. To właśnie w tym mieście narodziła się tradycja obchodzenia uroczystości Bożego Ciała. Pora zwiedzić etruskie Orvieto w Umbrii. Praktyczne, ciekawe, życiowe. Takie są tematy również na stronach poradnikowych. W tym tygodniu dowiedzą się z nich Państwo, jak przyrządzić koktajl borówkowo-bananowy, co zrobić, żeby po sprzedaży mieszkania właściciel nie przedłużał terminu wyprowadzki, a także jak wyglądają diagnoza, leczenie i możliwe powikłania w przypadku reumatoidalnego zapalenia stawów. Do tego numeru niedzieli dołączamy niezbędnik katolika na sierpień z rozważaniami do Ewangelii księdza Mariusza Słupczyńskiego, a także z ciekawymi i mało znanymi modlitwami, jak na przykład Koronka do Przemienienia Pańskiego. Na nowy tydzień polecam Państwu nową niedzielę. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.